Zawsze byłem wrogiem <clears throat> demokracji i Hiszpanie postanowili mi udowodnić, że rzeczywiście demokracja jest zła, bo większość jest głupich niż mądrych i wybrali właśnie czerwonych do, do władzy. No,
Ponad siedemdziesiąt pięć procent. Dwa dni po zamachu na socjalistycznego radnego w kraju Basków Hiszpanie pokazali, że nie dadzą się zastraszyć terrorystom z E T A.
pal licho Hiszpanię daleko od Polski, zresztą nie wszyscy, we wszystkich krajach rządzą czerwoni, a w Polsce nie i wtedy szybko, szybko będziemy naj, najsilniejszym, najbogatszym państwem na świecie. E, natomiast za tym jest, się kryje pewna ciekawa sprawa, mianowicie e, został zamordowany przez e, terrorystów baskijskich pan Izajasz Caruso, taki radny <clears throat> tam gdzieś w Baskonii, nawet nie, nie wiem gdzie. I yy, teraz proponuję uruchomić na chwilę szare komórki. No, yy, dokładnie wiadomo, jak, jak reaguje elektorat, jeżeli się zamorduje przedstawiciela jednej z partii. Od razu dodatkowo pięć procent więcej na tę partię z czystej sympatii. Yy, z punktu widzenia terrorystów baskijskich, no, lepsi są zdecydowanie czerwoni czy różowi niż Partia Ludowa, która jednak dość twardo z nimi rozmawiała. Nie tak, nie tak twardo jakby trzeba, ale zawsze znacznie bardziej twardo. Czyli z punktu widzenia tych bandytów z Baskonii byłoby lepiej, żeby wygrali czerwoni. To powstaje pytanie, jest takie stare rzymskie powiedzenie is facit cui prodest, czy przypadkiem nie zamordowali specjalnie tego radnego, tylko po to, żeby czerwoni wygrali wybory. To chyba jest dość takie proste rozumowanie. Przejdźmy teraz do spraw krajowych. Otóż właśnie krajowych to, to, to nie całkiem, bo jego ekscelencja Donald Tusk przebywał właśnie w U S A i powiedział jeszcze zdaje się przed odlotem, że on już nie będzie prosił Amerykanów o wizy, znaczy o bezwizowość dla Polaków. No i oczywiście miał rację, ja się to gorąco popieram, zwłaszcza że powiedział, że Amerykanie na tym tracą. Oczywiście, gdyby Amerykanie w wieku szesnastym, siedemnastym i tak dalej nie wydawali nikomu wiz, to by dzisiaj rządzili tam Indianie, więc, więc z całą pewnością przyjazd białych był korzystny dla wszystkich, również dla Indian, którzy dostają dotacje ogromne do swoich rezerwatów.
Wbrew wcześniejszym zapowiedziom w Białym Domu została jednak poruszona kwestia zniesienia dla nas wiz do Ameryki. Co ciekawe, rozmowę na ten temat rozpoczął sam George Bush, ale tu przełomu nie ma i szybko nie będzie.
Teraz jest oczywiście coś, o czym telewizja ani pan Tusk nie mówi. Otóż, proszę Państwa, żaden rząd nie prosił Amerykanów o wizy dla Polaków, a nie prosił z bardzo prostej przyczyny, że gdyby to zrobił, to bałby się, że połowa Polaków wyjedzie do Stanów Zjednoczonych. No a w tej chwili cierpimy już na bardzo duży niedobór chętnych do pracy i byłaby to zupełna katastrofa dla kraju. Także jeżeli Państwo słyszą, że jakiś rząd tak prosi Amerykanów o zniesienie wiz, to oni kłamią. Oni tak mówią, mówią Amerykanom, słuchajcie, my tu musimy taką deklarację W, a wygłosić z powodów wewnątrzpolitycznych. Amerykanie to rozumieją, tam też jest demokracja rozwinięta, tam też trzeba kłamać, no i, i taka jest prawda o tym proszeniu kolejnych rządów o to, żeby zniosły wizy dla Polaków. Udanego lotu do Stanów Zjednoczonych.